Bardzo proszę, panie pośle. Słucham? No właśnie coś dziwne, gdzie poseł Sachajko? A, w koleżeńskim geście przekazał. Dobrze, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Panie Marszałku, otóż ja w sprawie pogłosu. Chciałem Państwu powiedzieć tylko tyle, że oczywiście takie sytuacje mogą się zdarzać, ale ja bym pragnął apelować do wszystkich posłów i senatorów w związku z wypowiedzią jednego z senatorów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w mediach publicznych, oskarżających Sejm o to, że w wielu przypadkach zdarza się, że chodzimy pod wpływem alkoholu na terenie Sejmu. Otóż sta- stanowczy sprzeciw składam. Jestem tutaj między wami tyle lat i bardzo was proszę, w narracji politycznej, bardzo proszę, żebyście nie deprecjonowali Sejmu ani Senatu. To są poważne izby i my musimy się sami poważnie traktować. Nieprawdą jest, że chodzimy tu pod wpływem alkoholu i nieprawdą jest, że lekceważymy swoje obowiązki. Apeluję gorąco do państwa sumień politycznych, apeluję do odpowiedzialności za parlament i trzecią władzę, władzę ustawodawczą. A w cieniu tego wszystkiego Unia Europejska powiedziała, że rząd zgodził się na prymat prawa unijnego nad polskim, co jest skandalem.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Nie znam tej wypowiedzi, ale się z nią zapoznam, bo wszyscy zgadzamy się na tej sali co do tego, że mamy tu zerową tolerancję co do w obecności alkoholu w tak, w tak ważnym dla demokracji miejscu. Te okrzyki utwierdzają mnie w przekonaniu, że tak właśnie jest, z czego się cieszę.